Cześć wszystkim! Zapraszam na kolejną recenzję na moim kanale. A dzisiaj na tapecie mamy magazyn LEGO Jurassic World i jest to trzeci numer już w tym roku. Na razie cena się nie zmienia, słuchajcie, 14,99 za ten magazyn, a w magazynie dostajemy jeszcze minifigurkę. Jest dzisiaj całkiem ciekawa, mamy tu aż 31 klocków, będzie co składać. I dostajemy też kartę o dinozaurach. Nie wiem, czy się interesujecie dinozaurami. Jest to Delta, limitowana edycja. Nie wiem, czy tu ją dobrze widać. O, proszę bardzo. No, ja nie zbieram akurat, ale akurat fani może dinozaurów zbierają. Odkładamy na bok. Słuchajcie, zaczniemy od figurki, tylko muszę sobie tutaj znaleźć, słuchajcie, instrukcję obsługi, bo ostatnio też sam sobie udowodniłem, że i przy małej liczbie klocków można coś źle poskładać, natomiast tutaj przy takiej dosyć dużej liczbie klocków to jednak wolałbym jednak się nie pomylić. No okej. Już wszystkie klocki wylatują. O, postaram się to bardzo szybko poskładać, tak żeby to za długo też nie zajęło. Tak oto prezentuje nam się ten mały helikopter Owena. Popatrzcie, ma takie śmigło. Całkiem ciekawe, powiem szczerze. Taki mini, mini helikopterek. Możemy tutaj oczywiście naszego bohatera wrzucić do środka. Miał on dwie minki. I proszę, jest jeszcze Raptor. I czyli jeżeli ktoś z Was wcześniej kupował oczywiście magazyn, to już jest kolejny mały raptorek do kolekcji, więc za niedługo będzie ich kilka. Małe statko się zrobi. Jak Wam się podoba? Bo mi się bardzo podoba. 30 klocków, cena 14,99. Może być, prawda? Ok. To by było na tyle, jeżeli chodzi o figurkę. Zobaczmy, co jest w magazynie.
Magazyna jest dosyć ciekawa. Magazyn jest dosyć ciekawy. Mamy oczywiście tutaj komiks związany właśnie z Owenem, ale komiks sobie zostawimy, sami sobie przeczytacie, jak kupicie magazyn. Przypominam, że jutro wychodzi Lego City magazyn, gdzie będą dwie minifigurki. Nie jestem tylko pewny co do ceny. Liczę na to, że dalej będzie taka sama, czyli 14,99, ale zobaczymy. Bo bardzo często, gdy pojawiają się dwie figurki, to po prostu kwota rośnie troszeczkę wyżej o te 5 zł, no ale to się okaże jutro. Słuchajcie, jest tu też taki fajny pojedynek między T-Rexem i Carnotaurem. Możecie tutaj sobie zobaczyć o nich słabe strony oraz silne. Także taki mały pojedynek dinozaurów, jeżeli jesteście zainteresowani. Mamy też plakaty. Zobaczmy sobie te plakaty z dinozaurami. Plakat numer 1 to jest, o proszę, Triceratops. Bardzo fajne, prawda? I jeszcze tutaj mamy kolejny plakat. Ciekawe są te plakaty, jeżeli chodzi o ten magazyn, chociaż ja nie jestem wielkim fanem dinozaurów, to już te dinozaury z Lego mi na przykład się podobają. Tutaj też macie na stronie 21 instrukcję do tego, jak poskładać ten helikopter. Nie jest ona zbyt skomplikowana, ale jednak mi była potrzebna do tego, żeby go złożyć, jednak 30 klocków, no to już troszeczkę jest do poskładania. Oczywiście kontynuacja magazynu. I mamy tutaj też oczywiście małą zabawę, ucieczka z dżungli. Trzeba sobie po prostu uciec przed dinozaurami. Gra zaczyna się z dwóch stron, ale więcej o tej grze można tu przeczytać. Są zasady tej gry. Jeżeli chcecie z nią sobie pograć ze znajomymi, to zapraszam. Jeszcze mamy labirynt, o akurat labirynt lubię, także na pewno potem będziemy sobie tutaj z dzieciakami rozwiązywać. Tu jest start, tu jest meta, dobra, super. Ok, i tak dochodzimy do końca tego magazynu. Jeżeli chodzi o kolejny numer, o to już mi się podoba, słuchajcie, bo będzie motor, czyli no, tu jest napisane Owen z motocyklem, motor, motocykl to samo. Kiedy wyjdzie? 8 lipca, dobra, świetnie, akurat motory to zbieram, więc myślę, że tą recenzję też zobaczycie na moim kanale. Przypominam tylko, że w sprzedaży od 18 będzie Lego Ninjago, od 27 będzie Lego Batman i będzie tam Batgirl. No i pojawił się też magazyn Lego Avengers, który już jest w sprzedaży, zresztą tu go widzicie z Thorem. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten magazyn. Dzięki za uwagę, dzięki za wszystkie lajki. Trzymajcie się i pozdrawiam. Cześć.